Dzień dobry. Lew i karty osobistych archetypów Archeo autorstwa Nick Bantock. Cechy. Jeżeli namówisz go, by stanął u twego boku, nauczysz się również poskramiać swoje niepożądane skłonności, a jeśli będą wymagać tego okoliczności, będziesz mógł liczyć na jego imponującą siłę i dzikość. Pamiętaj, że nie jest to jednak twoje udomowione zwierzę. Szlachetne serce lwa bije po to, by chronić, yy, chronić wykorzystanych, wykorzystywanych i prześladowanych i gardzi on okrucieństwem egocentrycznej władzy. Osobowość. Lew nauczył się poskramiać swoje młodzieńcze skłonności, które już kiedyś doprowadziły go do utraty mocy. Zamiast tego, dzięki determinacji i samokontroli potrafi on kontrolować swoje zapędy. Już samo patrzenie na jego masywny grzbiet, który porusza się niczym tłok w silniku, daje nam wyobrażenie ogromnej mocy skrywanej w ciele zwierzęcia. Lew ma szlachetne serce i powolne ruchy. Sprawia to, że przez większość czasu jest raczej pasywny, lecz jeśli zostanie sprowokowany, odkrywa swoją potężną siłę. Gdy wpadnie we wściekłość, potrafi być nie do okiełznania i zerwie wszelkie nałożone na niego pęta, jakby były utkane z cienkich nici. Gdy uda ci się przekonać lwa, by ci towarzyszył, nie traktuj tego jako coś, co zostało ci dane już na zawsze. Co prawda ochroni cię on przed zagrożeniem, jednak jego nadrzędnym zadaniem jest obrona uciśnionych i prześladowanych przez władzę totalitarną. Dziękuję.